Tym razem nie mam nic do powiedzenia na wstępie, także intro. Tym razem mamy piękny zachód słońca po tamtej stronie, a ja was zapraszam na kolejny odcinek Kubła Energola. Witam, z tej strony Qube, a oto czterdziesty pierwszy odcinek, jak już wspomniałem, Kubła Energola. W tym odcinku zajmiemy się nowymi Javami. Tak, Javami. Javy jest to, jak już mówiłem nieraz, moja ulubiona seria monsterów. Są to monstery, które tak naprawdę są kawą. I tak, wiem, kawowe energole, bla bla bla, ale uwierzcie mi, Java to naprawdę świetna seria. Salted Caramel albo te wszystkie Kona blendy, Irish blendy czy Sweet Chocolate. Generalnie wszystkie Javy powiedziałbym, że to jest taki top tier, może poza tym Farmer Oatsem, ale generalnie Javy są super. W tym przypadku mamy do czynienia z Cold Brew y, Sweet Black, czyli po prostu czarna kawa. Puszka wam się kręci w takim razie, kupiona na Energetyki kropka net za, uwaga, dwadzieścia sześć złotych. No, wszystko drożeje, także importy, no oczywiście też są poszkodowane, w sensie poszkodowane. No chodzi o to, że wszystko jest drogie, to niestety puchy z importu też muszą być smutne. Co ciekawe, na puszce mamy napisane, że to jest Nitro Infused Coffee, czyli kawa, która jako gaz posiada nitro. Dlatego mnie to właśnie zastanawiało z tego tytułu, bo pucha sama w sobie ma czterysta mililitrów. Tak, reszta to jest gaz. A pucha jednak wielkości zwykłego europejskiego monstera, co nie? No dobra, nie przeciągajmy, otwórzmy sobie to. Jak to kurde... O, ojoj, bo by mi to nie wystrzeliło w rękę. Ale coś tam się tego gazu ulotniło, dlatego mnie to zdziwiło, co nie? No musiałem generalnie opuścić te zasłony, bo było za jasno, ale no powiem wam, kurczę, kawa taka gładziutka. Ale poza tym przypomina dosłownie zwykłą kawę z wyglądu. No, trudno sprawić, żeby, nie wiem, kawa była zielona, czy cokolwiek, no kawa wygląda jak kawa. Jak to zatem pachnie? No, no, jak kawa. <laughs> Ale najbliżej temu właśnie zapachowi takiej czarnej kawy. Albo nie wiem, jakbyście sobie kopiko wzięli do ust, to, <laughs> no, to coś, coś takiego, taki vibe tego jest. Do nosa, przepraszam. Kopiko chyba wydaje jakiś zapach z siebie, nie? Dobra, nieważne, spróbujmy tego.
Czuć, że to czarna kawa. W dodatku pucha nie ma w sobie w ogóle cukru, to jest dziesięć kalorii. Kawa, która ma dziesięć kalorii, w ogóle dziwne. Ale no kawa, która jest słodka, mimo tego, że nie ma cukru. Dziwne rzeczy, no powiem wam, naprawdę dziwne rzeczy. A jednak ma słodzik, ma sukralozę, także no z drugiej strony nie aż tak dziwne. Nigdy wcześniej cold brew nie piłem, to jest chyba jakiś sposób e, robienia tej kawy, czy coś w tym guście, ale co ja mogę się wypowiedzieć na temat tego monstera, to że e, no jest dziwny, bo na początku jak się go pije, to jest bardzo gładki, praktycznie taka konsystencja wody. Dopiero później jak się go pije, to dochodzi do tego taka gorycz kawy razem z tą słodkością. Generalnie jest to coś, co może zadowolić fanów kawy, ale jak dla mnie po prostu ciekawy eksperyment, ale drugi raz bym tego nie wziął, zwłaszcza że tak jak mówię, w imporcie dwadzieścia sześć złotych. Trochę za dużo, <laughs> trochę za dużo jednak za puchę picia. czterysta mililitrów. E, podziękuję. Jednakże jeśli ktoś lubi taką gorzką kawę, taką naprawdę, wiecie, dowaloną, co nie, no bo dwieście miligramów kofeiny, to myślę w takim przypadku dla fana kawy jest to fajne do obczajenia. Jednakże z racji tego, że jestem bardziej fanem kawy takiej nieprawdziwej, bo z mlekiem czy, czy cokolwiek w tym guście, to mam jeszcze drugą taką javę w wariancie latte, także zapraszam na drugi test. Okej, pora zatem zająć się kolejnym cold brew od Monstera, jak wspomniałem, tym razem będzie latte. Więc przed oczyma swoimi macie, jak wygląda ta pucha, no nie różni się za bardzo wyglądem, no poza tym, że ma taki brązowy emblemat zamiast chyba tam jasnego brązu, no generalnie takiego jasnego koloru. I jest to już pucha normalnie słodka, z mlekiem, no latte, no, no czego się spodziewaliście. A tak to jest to samo, także czterysta mililitrów z nitro, więc y, pewnie strzeli znowu, jak będę chciał to otworzyć, prawda? No. <laughs> Także dobrze, że nie wstrząsam tymi puchami, bo jakby mi to gdzieś wystrzeliło do góry, no to myślę, że byłoby nieciekawie. Przeleję sobie to w takim razie i wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, wygląda to w ten sposób. Generalnie trochę tej pianki już opadło, ale widać, że jest taka charakterystyczna. No może jak przeleję jeszcze raz, to zobaczycie, jak to wygląda. A tak to poza tym wygląda jak zwykła kawa z mlekiem, no też bez zaskoczeń. Powąchajmy tego w takim razie. No jest to mniej intensywny zapach, no biorąc pod uwagę, że to nie jest czysta kawa, tylko no kawa z mlekiem i cukrem, więc no oczywiste, że będzie y, mniej pachnieć jak taka zwykła czarna kawa, czyli tak jak było w poprzednim, y, w przypadku poprzedniego Monstera. Dobra, za dużo gadania, za mało testowania. Próbujemy.
Też nie jest jakaś super słodka i przypomina bardziej typową kawę. W skrócie, jakbym miał to powiedzieć, to po prostu jest to sweet black z dodanym mlekiem i cukrem. I w sumie to tyle, co mógłbym powiedzieć. Dziękuję za oglądanie, kolejny fragment. A tak poważnie, co mam przez to na myśli, to wciąż ma tę samą taką lekką strukturę. Generalnie jak się pije, to na początku to nie czuć za bardzo nic poza stricte wodą, a dopiero później wchodzą te takie aromaty kawy, właśnie dosłodzone i z dodatkiem mleka. I to w sumie tyle, co mogę powiedzieć. Nie jest to na pewno podobne do Java, jaki piłem wcześniej, bo każda Java była stricte słodka, to był raczej taki napój kawowy, gdzie najwięcej przebijało się tej słodyczy z jakimś aromatem. Tutaj jest podejście nieco inne, więc jeśli ktoś lubi taką typową kawę, w tym przypadku właśnie, jak już wspominam, enty raz z y, cukrem oraz mlekiem, no to można sobie spróbować, tylko dwadzieścia sześć złotych to jest dużo, no ale ja zawsze będę narzekał na coś takiego. Narzekałem wcześniej, teraz będę narzekał jeszcze bardziej, bo jest drożej, no wszystko drożeje, to trzeba bardziej narzekać. Okej, zatem to wszystkie monstery, pora zatem przejść do ostatniego Reigna. Dobra, minęło trochę czasu, od kiedy spróbowałem tamtych Jav, no ale w każdym razie Reign o smaku y, wiśniowym, y, cherry limeade. Także właśnie pucha wam się kręci, jest to z tych y, amerykańskich Reignów, czyli ma trzysta miligramów kofeiny. No i Reigny, jak już to wspominałem wiele razy, jest to produkt taki bardziej dla sportowców, czyli jest to bez barwników, bez cukru, no generalnie takie rzeczy, co nie? Oczywiście niektórzy z was mogą nie wiedzieć, że jest to produkt Monstera, albo przynajmniej firma, która odpowiada za te Reigny, jest pod Monsterem, co nie? Czyli pod firma, czy coś. Jednakże jeśli chodzi o jakość, jest różnie. Czasami jest spoko, czasami jest nieco mniej. Jednakże o jakości tego jegomościa trzeba się przekonać samemu. Także bez zaskoczeń, przezroczysty energol jest przezroczysty. Jedyne co tu widać to, że kolor odbija się od moich ścian, które są pomarańczowe, więc widzę, że tu się przebija pomarańczowy, ale jak sobie przystawię do okna, no to jest dosłownie czyste, przezroczyste. Ale zapach będzie czuć, także sprawdźmy go. Taki mocno cukierkowy, nie jest to taka typowa wiśnia. Ale no z drugiej strony nie wpadłem, przecież to jest cherry limeade, więc to jest jeszcze limonka, ale z drugiej strony no nie czuję takiej limonki, no bardziej to takim cukierkiem pachnie, tak jak wspomniałem, takim wiśniowym. Dobra, spróbujmy, bo limonkowo-czereśniowe może być niezłe.
Uuu. No, zaskoczyłeś mnie, panie Reignie. No jest to smak generalnie bardzo adekwatny do tego, co mówiłem wcześniej, czyli cukierkowo, wiśnie tam czuć trochę, ale przede wszystkim to jest to bardzo słodkie jak na coś takiego bez cukru. Smak dosyć długo utrzymuje się w ustach. Jeśli chodzi o konsystencję, to jak na produkt tego typu jest dosyć gładka. Bardziej zdecydowanie czuć, że to jest neutralnie słodkie, bez jakiegoś właśnie posmaku. Wiśnia jest takim dodatkiem do tego, a limonka no tym bardziej. <laughs> Jednakże moja opinia jest taka, że będzie to chyba jeden z moich ulubionych Reignów. Generalnie ciężko jest w to trafić, ponieważ znalezienie dobrego Reigna, przynajmniej według mnie, jest dosyć ciężkie. Niestety nie pamiętam już na tyle, który Reign był lepszy, a który gorszy, no ale od tego macie odcinki Kubła Energola, żeby to sprawdzić i porównać. Za dużo tych energoli wypiłem w swoim życiu, żebym zapamiętał dosłownie, jak każdy smakuje, no, no bez przesady. Ale muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem i ten energol dla mnie wygrywa ten odcinek. Tak, jest lepszy od Jav. W sensie, może to kwestia mojego moodu, ale nie mam aktualnie ochoty na taką zwykłą kawę. Oczywiście pod względem jakościowym te Javy są super, ale jeśli chcecie energola, no to... No, no wiecie. Brakuje tutaj po prostu konkurencji w tym odcinku jako energol stricte, że energol, a nie kawa. Także dlatego Reign wygrał. Dobra, to tyle ode mnie, także jeśli piliście któregoś z tych energoli, albo jeśli któryś z nich was zaciekawi, no to napiszcie w komentarzu, ja oczywiście chętnie je sprawdzę, bo jest to wasza sekcja, ja czytam wszystkie komentarze. Wow. I standardowo ocena pozytywna, negatywna, jeśli wam się film spodobał bądź nie. Dajcie suba z dzwonem, jeśli chcecie oglądać więcej materiałów ze mną. Zapraszam na Discorda QUBEŁ Serwera, link w opisie, ponieważ no wiadomo, jest tam community, które się udziela i też tam jestem, także zapraszam. No i socjalne media, na których mnie znajdziecie, na których udzielam się najczęściej, chociaż no na Instagramie po prostu udzielam się codziennie, a na Facebooku wrzucam powiadomienia o filmach, które też znajdują się na Instagramie, ale na Instagramie też wrzucam stories, na których się udzielam, no, no, no wiecie, o co chodzi. W każdym razie to tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnego razu. Bye bye!